Siema widzowie, dzisiaj gramy bardzo podobną do jakiej gry, jakiej? Do Lego. Dzisiaj zaczniemy rozbudowywać. Poczekajcie chwilę, zostawcie łapkę w górę, jeśli będziecie nowi na tym kanale. Gdzie muszę tylko wziąć? Nie, rozładuję. Wiecie, budowa. Zbudujemy coś. Poczekajcie. Zbudowałem takie coś. Lecimy. Wytrupowałem. Spadamy! Spadamy, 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 spadamy! Zbiliśmy się.
No rozbiliśmy się. Chyba przetrzymaliśmy jedyną katastrofę. W każdym odcinku będziemy dawać po jakąś dwa katastrofy. Będziemy coś robić. Polataliśmy tym dziwnym samolotem. Co jeszcze tutaj dodać? No pięknie. Nie ma pomysłu już. To będzie ostatni odcinek tej serii. Tej serii naprawdę. Przeostatni. Nie wiem, co jeszcze tutaj mamy grać. Mamy ledwo skończyć. Mamy już piąty odcinek. Ledwo mamy piąty odcinek i już nudziliśmy się na pewno. No, nudzimy się. No, kolejna reklama. No, dramat jakiś! Jaki dramat. Się dzieją te reklamy. Jejku. Oh no! Trochę katastrofy. Lecimy. Jest, jak ląduje. On.
Lecimy wysoko! Naprawdę wysoko. Ile ledwo lecimy? 100 kilometrów. Zaraz. O nie, patrzcie, jak szybko spadamy! Nie rozwaliliśmy najgorzej. To wszystko na dziś. Zostawcie łapkę w górę i suba po kolejne filmy. I to wszystko na dziś. Pa, pa.